Oprogramowanie ArCADia służące tworzeniu międzybranżowego modelu bim jest systematycznie rozszerzane o kolejne moduły projektowe. Głównym modułem systemu ArCADia jest ArCADia bim. Składa się on z podstawowych narzędzi systemu, funkcji tworzących model architektoniczny i konstrukcyjny, funkcji rysujących instalacje wewnętrzne oraz zaawansowanego silnika rysującego C A D. Chcielibyśmy przedstawić Państwu najnowszy moduł ArCADia Instalacje Wentylacyjne. Moduł kierowany jest zarówno bezpośrednio do projektantów instalacji wentylacyjnych, jak i do wszystkich osób biorących udział w działaniach projektowych oraz procesie budowlanym. Program ArCADia Instalacje Wentylacyjne, będąc częścią systemu ArCADia, funkcjonalnie należy podzielić na dwie części. Pierwsza z nich jest dostępna dla wszystkich użytkowników podstawowej aplikacji ArCADia bim jedenaście, zaś druga jest dostępna jako płatny moduł i zawiera bardziej zaawansowane narzędzia projektowo-obliczeniowe. Zapraszam do obejrzenia prezentacji głównych funkcji modułu. Moduł podstawowy. Opcje dostępne w tym module pozwalają na wstawianie elementów wentylacyjnych kawałek po kawałku, element po elemencie, kształtka po kształtce. W tym celu, aby narysować kanał, należy wybrać złączkę kanałową, wejść we właściwości oraz określić jej wymiar i długość. W tym momencie mam długość jednego metra oraz wymiar, że jest to kanał okrągły średnicy trzysta piętnaście. Wstawiam na rysunek. Kolejny kanał dostawiam, nie przerywając polecenia. I kolejny. Teraz, aby zmienić kierunek prowadzenia instalacji, muszę wstawić kolano. Wybieram je z dostępnych elementów. Wchodzę we właściwości i ponownie zmieniam kształt. Mogę zmienić również rodzaj połączenia, powiedzmy muflonowy. Dokładam je do elementów, które już mam na rysunku. Widzicie Państwo tu na podglądzie widoku trzy D, że element został już przyłączony, dopasował się do istniejącego, natomiast na widoku trzy D jeszcze nie jest aktywny, zaraz go zobaczymy. Jak Państwo zauważyli, w momencie wstawiania elementu mogę wybrać jego obrót. Wstawię jeszcze jedno kolano. Dopasuję je do już istniejącego wymiaru, nie muszę zmieniać, ponieważ jest ten sam. Pierwsze kliknięcie powoduje dostawienie elementu, natomiast drugie pozwala na obrót wokół osi. W momencie, kiedy mamy włączone orto, obrót następuje dziewięćdziesiąt stopni. Jeśli je wyłączę, obrót może następować o dowolną oś.
Pozostawię je włączone. Obrót elementu możemy również wykonać poprzez zaznaczenie go i wejście w opcję Obróć obiekt. Mamy tutaj do dyspozycji suwaki umożliwiające nam obrót obiektu w odpowiednich osiach. Wartości możemy również wpisywać jako wartości bezwzględne. Jeżeli w osi X obrócimy o czterdzieści pięć stopni, zobaczymy na rysunku, że nasz element również został obrócony. Chciałem pokazać Państwu teraz włączenie trójnika do takiej instalacji. Wybieram trójnik i znów przyłączam go do fragmentu instalacji. Jak poprzednio nie dopasował się on swoim wymiarem. Teraz, kiedy zaznaczymy opcję Pobierz parametry króćca z elementu, trójnik ten zostanie dopasowany do wcześniej wstawionych elementów. Widzą Państwo, że wszystkie trzy odejścia zostały powiększone. Taki trójnik mogę również wstawić nie poprzez odgałęzienie przelotu, ale poprzez właśnie odgałęzienie. Wybieram w tym celu tutaj pozycję kursora, wyłączę to porto i mogę zmienić miejsce, którym będzie się przyłączał, króciec, którym będzie przyłączał się trójnik. Pokażę Państwu to jeszcze raz. W tym momencie dołączam przelotem. W tym momencie dołączam odgałęzienie. Taki trójnik mogę w każdej chwili edytować. Wejdę w jego właściwości i zmienię wymiar odgałęzienia z okrągłego, ale na średnicę sto sześćdziesiąt. Proszę zobaczyć, trójnik się zmienił. Aby teraz wstawić złączkę o dobrym wymiarze, również przy zaznaczonej opcji pobierz wymiar króćca z elementu, dostawiam ją, element zostaje dopasowany. Dopasowany również zostaje system, w jakim jest narysowany ten element, ponieważ mamy tutaj do wyboru w opcjach programu kilka systemów, w których możemy rysować. Oczywiście użytkownik może dodać również swoje poprzez kliknięcie plusika. Mamy tutaj zdefiniowany wywiew, wyrzut, nawiew, czerpnie, ale nazwy są umowne, zależą od użytkownika. Definiujemy tutaj kolor, jak również temperaturę powietrza nawiewanego i jego wilgotność. Ja wybiorę sobie system różowy nawiew dwa. Narysuję teraz trójnik w tym systemie. On mi się tutaj pojawi do wyboru. Proszę spojrzeć, pojawił się jako element różowy. I teraz, jeśli dołączę do niego złączkę, ona również zostanie już narysowana, nawet jeśli zmienię tutaj system na W jeden, ona również po dołączeniu narysowana zostanie w systemie N jeden. N dwa, przepraszam. Jeszcze raz. O.
I tak każdy element zostanie dopasowany. Ta opcja również umożliwia nam dołożenie kanału do obróconego elementu. Jeśli wybiorę złączkę, mogę bezpośrednio poprzez przyłączenie i wykrycie jej dostawić ten element do już istniejącego. Proszę spojrzeć, ta złączka narysowała się już pod odpowiednim kątem. Jeśli chcielibyśmy narysować kanał pionowy, musimy wybrać ponownie złączkę, wstawić ją na rysunek, obrócę ją o dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj tą opcją obrót obiektu, która była dostępna również na tym wąskim pasku. Będzie to obrót osi Z. Proszę zobaczyć, ustawia się ona już tu na prostopadle. Tutaj na podglądzie również mogę zmienić jej widok. Widzę już ją jako element pionowy. Po kliknięciu OK wstawia się ona jako element pionowy. Mogę teraz w każdym momencie do, dostawić do niej na przykład łuk na jej końcu. To będzie koniec dolny. Proszę zobaczyć, a jeśli zmienię wysokość, przyłączy się ona do końca górnego. Dalej spokojnie mogę rysować instalację. Aby wstawić element, mogę również bez zadawania jemu bezpośrednio właściwości wybrać go z biblioteki. W tym celu wybieram złączkę. Następnie tutaj wejdę we właściwości, będą Państwo widzieć dokładniej. W typie mogę wybrać z dostępnej biblioteki kanał. Wybiorę kanał prostokątny o wymiarze siedemset na siedemset. Automatycznie wypełniły mi się już wszystkie pola. Wstawiam ten element na rysunek. Następnie mogę dostawić do niego łuk. Odznaczę opcję pobierz z elementu i wybrać z dostępnej biblioteki, tutaj w takiej skrótowej formie, łuk o wymiarach siedemset na siedemset. Mam do wyboru z kątem dziewięćdziesiąt lub czterdzieści pięć. I dostawić go. Jeśli wybrałabym łuk o innym parametrze, to znaczy czterdzieści pięć stopni, również mogę go dostawić, zobaczycie go Państwo na rysunku. I w ten sposób budować bibliotekę. Budować bibliotekę projektu możemy sami, poprzez dodawanie odpowiednich elementów, ale jest to zagadnienie dokładnie takie samo jak w przypadku innych modułów. Kolejną ciekawą funkcją, jaką dysponuje program ArCADia Instalacje Wentylacyjne, jest możliwość wstawiania własnych elementów. Pokażę Państwu na przykładzie centrali wentylacyjnej. Wstawię taki element do naszego projektu. Wejdę w jego właściwości. Już mogę Państwu pokazać. Na razie jest on swego rodzaju blokiem prostokątnym. Zaznaczając go, mam, do, na opcji, mam opcję do wyboru edytor króćców. Zamienię jego wygląd trzy D na centralę, którą wcześniej wczytałam do programu.
Tak wygląda moja centrala. Teraz zmieniając na kolejne widoki, mogę ją sobie ustawiać. I wybierając połączenie, wybieram króciec, który zostanie dostawiony do centrali. Klikam na powierzchnię, wybieram jego wymiar. Będzie to element prostokątny pięćset na czterysta pięćdziesiąt i taki króciec zostanie dostawiony już do mojej centrali. Podobnie postępuję z resztą króćców. Taki obiekt już mam przygotowany. Chciałam go Państwu pokazać. Jest to element, który może zostać podłączony do kanałów Arkadii. W jaki sposób? Bardzo łatwo. Wybieram kanał, wybieram dopasowanie zarówno wymiaru, jak i wysokości i przyłączam go do centrali. Kanał mi się pojawia. Jeśli chcę przyłączyć do kolejnego króćca, również wybiorę tutaj opcję podłączenia. W bardzo łatwy i szybki sposób centrala zostaje podłączona. Taka centrala, poprzez wejście w jej właściwości, może mieć zadane wszystkie interesujące nas parametry, począwszy od strumienia powietrza czerpanego, wyrzucanego, wydajności nawiewu czy sprężu dyspozycyjnego. Kolejną ciekawą funkcją, jaką możemy wykorzystać w module ArCADia Instalacje Wentylacyjne, jest możliwość automatycznego stworzenia bilansu powietrza. W tym celu wchodzę do menadżera pomieszczeń. Wszystkie pomieszczenia, jakie zostały utworzone w Arkadii, znajdą się w tym spisie. Na kondygnacji zero widzimy tutaj W C pomieszczenie biurowe, komunikacja. Poprzez wybór odpowiedniego typu zmieni nam się proponowana krotność wymian pomieszczenia. Tą krotność możemy zmieniać ręcznie. Jeżeli ja wpiszę dziesięć, ona automatycznie mi się przeliczy. Jeżeli wpiszę tu pięćdziesiąt, również automatycznie zostanie przeliczona. Ilość tego powietrza zostaje dopisana do właściwości pomieszczenia i w momencie, kiedy wstawiamy do niego nawiewnik lub wywiewnik, ja w tym momencie wstawię wywiewnik takiego typu, jak jest tutaj, ilość wymaganego powietrza zostanie przypisana do tego nawiewnika.
Proszę spojrzeć, pojawiło się tu sto sześćdziesiąt metrów sześciennych. Mamy tutaj dwa nawiewniki. Jeden usunę, żeby Państwu pokazać. To była właśnie założona ilość powietrza. Teraz ta ilość dopisała się do jednego. Jeżeli wstawiamy więcej takich elementów, są one rozpisywane proporcjonalnie na kolejne elementy. Wartości te oczywiście możemy zmienić, wchodząc we właściwości nawiewnika. Teraz mamy osiemdziesiąt, a wchodząc w jego właściwości możemy tę wartość zmienić, odznaczając, że ma być z pomieszczenia, tylko wpisać po prostu wartość, na przykład sto dwadzieścia. Drugi nawiewnik zostanie proporcjonalnie pomniejszony o tą wartość. Moduł rozszerzony. Rysowanie instalacji. W module rozszerzonym dochodzi nam kilka przydatnych funkcji, którymi możemy operować w celu szybszego tworzenia projektu. Między innymi jest to możliwość wstawiania kanału sztywnego, pionowego kanału sztywnego oraz kanału elastycznego. Kanał sztywny wstawiamy poprzez określenie dwóch punktów i już wstawia się on nam na rysunek z odpowiednią długością. Długość tą oczywiście mogę zadać sama, wpisując ją z klawiatury. W tym momencie ten kanał będzie miał dwa metry. Następną funkcją przydatną jest automatyczne wstawianie kolan. Jeśli ja teraz skręcę instalację w dół, utworzy mi się kolano. Nie muszę już wstawiać go ręcznie. To kolano zostanie dopasowane do instalacji. Proszę spojrzeć, tworzą się kolejne. Jeśli nie będzie to kąt dziewięćdziesiąt stopni, może być to dowolny kąt, ono również zostanie otworzone. Następną przydatną funkcją jest możliwość generowania automatycznych trójników. Kiedy wskażę na kanale punkt, od którego chciałabym narysować dalszy ciąg instalacji i kierunek, kanał zostanie narysowany, a w miejscu podłączenia zostanie wprowadzony trójnik. Jeżeli ja zmienię teraz średnicę na sto dwadzieścia pięć, utworzony trójnik również będzie miał taką średnicę. Podobnie działa to w momencie przyłączenia kanału do kanału, czyli w drugą stronę. Proszę spojrzeć, utworzył się trójnik. Jeśli będziemy chcieli przyłączyć element po skosie, również jest to możliwe. Utworzy się trójnik w skosie.
W momencie, kiedy przeciągnę instalację przez drugi kanał, a będą one na tym samym poziomie, w tym miejscu utworzy mi się czwórnik. Mogę wprowadzić instalację, rysując ją w zadanej odległości od ściany. W tym celu wybieram kanał, zmienię mu wysokość na dwieście, zaznaczam opcję od ściany i w którym kierunku ma być prowadzona instalacja. Włączam punkty lokalizacyjne i proszę zobaczyć, instalacja rysowana przeze mnie dokładnie pół, pojawia się dokładnie pół metra od ściany. Jest to bardzo wygodne. Taką instalację w momencie, kiedy mamy zamkniętą opcję przesuń z połączeniami, mogę dowolnie edytować i przesuwać. Mogę, mogę ją przesuwać również o zadane odległości, na przykład o pół metra. Nie rozłącza się ona i, i wszystkie elementy trzymają się systemu. Bardzo przydatną opcją jest łączenie dwóch kanałów na różnych wysokościach. Jeden z kanałów narysuję na rzędnej dwieście, drugi na rzędnej sto. Narysuję je w osi. One się tutaj pojawią. A teraz trzecim kanałem połączę je ze sobą. Proszę spojrzeć, utworzyły się automatyczne kolana. Zarówno tu, jak i tutaj. Na rysunku również je widać. W ten sposób mogę łączyć również elementy, które nie są ze sobą połączone osi, powiązane osiowo. Narysuję dwa kanały i je również mogę połączyć trzecim kanałem. Wstawiły się tutaj załamania trasy. Instalacja jest prowadzona. Nie musimy zastanawiać się już nad kątami, jakie należy tutaj zadać. Mamy również do dyspozycji wstawienie kanału pionowego. Jeśli zaznaczę tutaj opcję, kanał zostanie wstawiony na całą wysokość kondygnacji. Mamy tutaj kanał. Teraz mogę do niego dołączyć w każdym momencie instalację na górze, na dole lub gdzieś po środku. Pokażę Państwu, jak będzie wyglądało utworzenie automatycznego trójnika, jeśli wstawimy tutaj element do środka. W tym miejscu został utworzony trójnik.
Jeśli wstawilibyśmy kanał powyżej, utworzone zostałoby kolano. Rysowanie kanału daje nam również tą przewagę, że możemy bez zakończenia polecenia rysować kanał z przejściem z poziomu do pionu. Ze stu centymetrów przejdziemy na dwieście. Automatycznie zostały utworzone tutaj kolana. Pokażę Państwu fragment tej instalacji. Usunę teraz tę instalację, ponieważ chciałam Państwu pokazać jeszcze kanał elastyczny. Kanałem elastycznym łączymy zazwyczaj nawiewnik. Wstawię tu taki element z instalacją sztywną doprowadzającą powietrze. Ja tę instalację narysuję na pięćdziesięciu centymetrach, żebyśmy nie mieli zbyt dalekiej odległości. Wybieram teraz kanał elastyczny i wstawiam go poprzez dwa kliknięcia i dopasowanie wysokości do elementu, do kanału i do nawiewnika. Utworzony został kanał elastyczny, który połączył nam te dwa elementy. Na przykładzie projektu, w którym pokazywałam Państwu bilans pomieszczeń, pokażę również obliczenia. Uruchomiłam je przed chwilą i możemy zauważyć, że mamy tutaj szereg zakładek dotyczących osobno każdego systemu wentylacyjnego, czy jest to wywiew z wocetów, czy nawiew do pomieszczeń czystych. Każdą ścieżkę możemy sobie zaznaczyć, jak również odszukać ją na projekcie poprzez kliknięcie lupy. Mamy tutaj obliczenia hydrauliczne dla każdej takiej ścieżki dotyczące spadku kanału, gdzie mamy prędkość, spadek, długość, straty miejscowe ewentualne. Mamy również obliczenia akustyczne. Jeżeli były zadane odpowiednie dane na centrali i wszystkich elementach, takie obliczenia również zostaną wykonane. Dodatkowo program sugeruje nam tutaj pewne komunikaty, określa pomieszczenia, w których nie ma zaprojektowanej wentylacji lub w których wentylacja jest różna od zakładanej. Na podstawie takiego, tych obliczeń możemy dokonać raport. Raport zawiera, jak Państwo widzą, parametry wszystkich instalacji, które były określone w systemie, poszczególną dla każdego i, i ilość powietrza w danym systemie. Dodatkowo raport strat ciśnienia dla wyszczególnionych wcześniej gałęzi instalacji, dla każdej instalacji po jednej gałęzi oraz zestawienie elementów nawiewnych i wywiewnych. Mamy tutaj symbol, jaki mają one w projekcie. Jeżeli byłby to do-, dokładnie zadany typ, pojawiłby się tutaj, przepływ na danym elemencie oraz jego wymiar i straty ciśnienia. Jest to przydatne do regulacji instalacji.
Dalej mamy zestawienie urządzeń elektrycznych. W tym projekcie była tylko centrala i wentylator kanałowy, dlatego tylko one nam się tu pojawiły. Dodatkowo mamy również bilans powietrza wentylacyjnego na podstawie danych, które wprowadziliśmy. Mamy tutaj wyszczególnienie, gdzie który system jest yy, uwzględniany, gdzie mamy nawiew, gdzie mamy wywiew, gdzie mamy na przykład tylko wywiew w S W C i, i odpowiedniej ilości. Dalej mamy również raport obliczeń akustycznych dla tych samych gałęzi wybranych wcześniej w momencie wybierania danych do obliczeń hydraulicznych.